Maciej Kurzajewski w dniu 50. urodzin zerwal się z rano na plan Pytania na sniadanie. Maciej Kurzajewski jeszcze kilka dni temu wypoczywal w slonecznej Jordanii, dokad udal się z ukochana Kasia Cichopek. Para zazywala kapieli blotnych, wygrzewali się w sloncu, a także jedli pyszne lokalne jedzenie. Calosc pobytu na biezaco relacjonowali w mediach społecznościowych. Sielanka jednak dobiegła końca i para musiała wrócić do szarej rzeczywistości. W niedzielny poranek 29 stycznia powitali widzów Pytania na sniadanie, które prowadzą razem od ponad 2 lat. Dla Macieja jest to o tyle wyjątkowy dzień, że kończy dziś równe 50 lat. Nie mogło więc zabraknąć publicznych życzeń. Na instagramowym profilu Pytania na sniadanie pojawiły się fotki Kurzajewskiego, na pierwszym pozuje sam. Na drugim z Kasia Cichopek. W opisie czytamy, ale to jest fantastyczny poranek. 100 lat Maciej Kurzajewski. Co ciekawe, jako jedna z pierwszych w komentarzach uaktywniła się Kasia Cichopek. Najwyraźniej poczuła się w obowiązku publicznie złożyć życzenia swojemu ukochanemu. Gdyż napisała, wszystkiego najlepszego Maciej Kurzajewski, spełnienia marzeń. A do tego poslała mu calusa w formie emotikonki. Można się jednak spodziewać, że ta forma życzeń nie była jedyna i z pewnością powinszowała mu także w bardziej osobisty sposób. A w jego ręce trafił zapewne także jakiś prezent. Być może też zaplanowała dla ukochanego jakieś atrakcje na dzisiejszy dzień. Kurzajewski i Cichopek oficjalnie są ze sobą od jesieni tego roku, nieoficjalnie, wedle narracji byłej żony Macieja, Pauliny Smaszcz, romansuje od 2019 roku. Para ujawniła się w dniu 40 urodzin Kasi Cichopek, który razem spędzili w Izraelu. Ich deklaracja miłości została poprzedzona jednak gorzkimi słowami Smaszcz, która zresztą sprowokowała ich do tego wyznania. Wygląda jednak na to, że wyszło im to na dobre, gdyż obecnie mogła bez przeszkód obnosić się ze swoim uczuciem.